Cześć! Czy kiedykolwiek, gdy rozpalasz grilla, musisz non stop dmuchać? Grill gaśnie co minutę. Śmierdzisz jak spalona kiełbaska. A może przychodzi twój pijany dziadek, który twierdzi, że jest mistrzem grilla, bo palił Żydów za czasów drugiej wojny światowej? Jeśli na jakiekolwiek pytanie odpowiesz na tak, oznacza, że to wideo jest dla ciebie. Zapraszamy. Jest potrzebne do rozpalenia grilla niewiele rzeczy. Po pierwsze chęci. Nie ma chęci? Weź sobie piwo. Bez piwa ja nie rozpalam w ogóle grilla. Zdróweczko. Dokończę później. Chodźcie dalej ze mną. Już mam przygotowany komin. Komin jest to metalowa puszka, w której znajduje się albo węgiel, albo brykiet. Ja użyłem brykietu. Może być węgiel. Do tego jest potrzebna rozpałka, która jest pod spodem i ogień powoduje to, że będzie rozpalany od spodu węgiel bądź brykiet. Nie ma znaczenia. Rozpałka już się kopci, bo była wpadka. Rozpalamy ją jeszcze raz. Jest to zwykła taka rozpałka. Możecie ją używać, bo są inne, białe, ee, z białe w płynie, różne są. Ok, jest, pali się, mam nadzieję, że to widać. Kładziemy na spód i przytykamy to naszym kominem. Ogień, który jest od spodu, będzie szedł ku górze, co powoduje tutaj wysoką temperaturę i brykiet będzie się żarzył. Naprawdę nie trzeba nic dmuchać. Czekamy około piętnastu minut, aż brykiet będzie cały czerwony i wtedy Wam pokażę, jaki, jak będzie moment wysypywania węgla. Okej, dobra, przeczekaliśmy około piętnastu minut i to jest ten moment, kiedy będziemy wysypywać węgiel. Węgiel jest rozżarzony, nie wiem, czy to będzie widać w kadrze. Zobaczcie, jest gorąc, jest upał i jest czerwony żar. Biorę kubek i rozsypujemy go na naszym grillu. Do tego używam takiegoś metalowego prętu, aby dać ten węgiel gdzieś, nie wiem, na środku, to już wiecie. Nie będę już wam tutaj opowiadał bajek, jak to zrobić, ale ja bym to tak zrobił. To wszystko zależy od ilości rzeczy, które będą grillowane. Możemy nasypać. O nie, nie mam świeżego węgla. Dobra, w tym momencie nie sypujemy, ale możemy nasypać na to świeży węgiel i on się jeszcze rozgrzeje. Na chwilę to wystarczy i czekamy, aż przyniosę mięso i wam pokażę, co będziemy dzisiaj grillować. Okej, chodźcie zobaczyć. Węgiel jest już rozżarzony. Rozciągłem go na całą długość. Dodałem nowego węgla i musiałem czekać, aż się rozżarzy. Na chwilę obecną wkładam kiełbaski. Słyszycie ten dźwięk? To jest dźwięk skwierczenia, dźwięk palonego mięska. Dobra. Ja nie chcę robić kanału kulinarnego, żeby pokazywać wam, jak się grilluje, bo każdy to umie. Ja chcę tylko pokazać, jak wkładam tutaj kurczaki e, różnego rodzaju. Będzie kiełbasa, e, chlebki będą. I potem zrobimy ujęcie, jak już będzie gotowe. O, to jest podudzie. Nienawidzę używania tacek.
Także używam po prostu gołego grilla. Nie przygotowałem się dla Was. To jest mój minus. Mogłem to już od razu być, mieć przygotowane na talerzu. Ale już pal licho. Okej. E, mięso. No oczywiście nic nie jest pootwierane. Mój kamerzysta olewa sprawę. Okej. Okay. Nie, ja może rękę tam wsadzę. Okej. Robimy skórą do dołu. Dlaczego? Bo jak skórą do dołu robimy, ona się spiecze i mięso się zamknie. Tak samo się robi kaczkę. O, podudzie skórą do dołu. Trochę obrócę. O, jest idealnie. Tutaj mamy w sosie mango. Ok. Do tego ziemniaki. Ziemniaki tu są warzywa. Ziemniaki dajemy na drugie piętro. One potrzebują około pół godziny duszenia w wysokiej temperaturze. I myślę, że to będzie wszystko dobrze się dusiło. Dobra, mamy kiełbaski, mamy mięso, mięso, mięso i zaraz jeszcze położymy karkówkę, ale to będzie chwilę później. Zamykamy grilla, pilnujemy temperatury. Jak zwrócicie uwagę, mamy termometr, tutaj są Fahrenheity, a tu są temperatury stopni Celsjusza. Dobija do stu pięćdziesięciu, przymykamy troszeczkę komin, żeby się to dusiło, żeby im mniej dymu wychodzi, tym więcej temperatury jest w środku, pod pokrywą. Dobra, czekamy, będziemy kontrolować. Pamiętajcie, kontrolujemy, otwieramy, sprawdzamy. To jest najważniejsze, żeby nie spalić mięsa. Ono musi być soczyste w środku. Dobrze, czekamy. Finito. Moi kochani, to już jest finito grilla. Było bardzo energicznie. Grill się bardzo rozpalił, mięso się przypalało, ale chodźcie, zobaczcie. Tak wygląda kurczaczek, karkówka. Otwieramy. Tu są jeszcze ziemniaczki i znowu mamy karkówkę. Powiem wam, temperatura wzrosła na dwieście stopni, co spowodowało, że grill się rozpalił w mgnieniu oka. Nie miałem czasu, żeby wam tego wszystkiego nagrywać. Mam nadzieję, że to jest wszystko pyszne. E, miałem testerów. Piotrek, smakowało?
Przepyszny.
Przepyszne jest, tak jak Piotrek powiedział. Tam dziewczyny też powiedział, że jest pyszne. Także naprawdę zapraszam do kolejnego odcinka. Będzie coś nagrane. Opowiem wam jeszcze o grillu. Grill jest w stylu lokomotywy. Jest on tutaj, ma koła metalowe, ma komin. Tutaj jest mini wędzarnia. Z wędzarni bym tak bardzo nie korzystał, tak jakby każdy sobie to wyobrażał, ale grill jest na wypasie, bo ja wszystko na nim ugrilluję. No, także co? Grillujcie, smażcie, róbcie co chcecie i pamiętajcie, na spokojnie i ważne są chęci i nie przeszkadzaj, nie, nie martwcie się jakimś pijanym wujkiem czy dziadkiem. Naprawdę. Powodzenia, trzymajcie się. Miłych wakacji.